A może by tak... Nie, to chyba głupie. A może jednak? Cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki. 6 lipca do kiosków i salonów prasowych wszedł nowy numer magazynu LEGO Jurassic World, a tam taka oto pułapka razem z Baby Raptorem i ten numer mnie do czegoś zainspirował. A co jeżeli zrobilibyśmy wakacyjne niedziele z dinozaurami, gdzie każdego tygodnia przez cały lipiec i sierpień pojawiałby się jakiś film, czasem short, czasem dłuższa forma, poświęcona tym oto prehistorycznym gadom. Chyba ciekawy pomysł, co? Zagłosujcie, jeżeli Wam się podoba, odpowiednią liczbą łapeczek w górę. A w tym numerze co my mamy? No całkiem nieźle się to prezentuje. Jest karta, to znaczy taki pyroraptor, ale przede wszystkim interesuje nas zawartość na przyszły miesiąc. 17 sierpnia będzie kolejny numer, a tam Owen na bagiennym śmigaczu. No mogło być lepiej, chociaż takiego akurat raptora w tym umaszczeniu nie kojarzę. Budujemy zestaw, to znaczy mini zestaw z tego oto magazynu. Okej, jest trochę szarych drabinek, jest udko kurczaka, no i wspomniany dinozaur. Dodatkowo widzę tutaj trzy jasne liście. No i pułapka działa, to mi się podoba. A co jakbyśmy przejrzeli moją kolekcję archiwalnych numerów LEGO Jurassic World? Byłoby to coś ciekawego? Zapraszam na krótki odcinek. Tylko koniecznie napiszcie mi w komentarzach, a nie tylko lajki, srajki, co sądzicie na temat wakacyjnych niedziel z dinozaurami. Mam kilka pomysłów do zrealizowania, ale możecie podsuwać swoje propozycje. W końcu to format dla Was. A dzisiaj na pierwszy ogień idą archiwalne numery LEGO Jurassic World. Nie zbierałem ich bardzo sumiennie, ale przez lata, no przynajmniej 15 gazetek udało się odłożyć. W takim stanie, wiecie, nienaruszonym, choć niektóre folie prawie są uszkodzone albo rozdarte. W każdym razie zobaczmy. LEGO Jurassic World, magazyn XXL, bodaj pierwszy numer na rok 2019 i mieliśmy tam Polybaga. Tych Velociraptorów to dzisiaj się naoglądamy. Jest jakieś poidełko, udko kurczaka, prowizoryczne ogrodzenie, kość. No całkiem przyzwoicie. Za dwie dyszki współcześnie byłaby to okazja. No bo przypomnę, regularny magazyn kosztował 15 zł. I tutaj mamy numer pierwszy na rok 2019. Widać, że już powoli ta okładka jest wypłowiała, nie ma tak żywych kolorów, ale dodatek no świetny. Jakaś taka zasadzka, pułapka, jest mechanizm, no i jest Velociraptor, tym razem zielony. Lećmy dalej, przechodzimy do roku 2020.
I to wydanie jest jakieś takie grube. No właśnie, bo zadebiutowały naklejki. Pamiętacie, jak je otwieraliśmy na kanale? A to było kilka lat temu. I ten tyranozaur, nie jestem przekonany odnośnie takich modeli, ale zawsze 85 klocków dla mocerów jak znalazł i cena nadal 15 zł bez grosza. Idziemy dalej. Jeden z moich ulubionych numerów, a mamy go w gazetce czwartej na rok 2020. Jest komputer, strzykawka, potłuczone jajo, jakaś lampa, no to jest coś w rodzaju inkubatora i mamy takiego jakby nugatowego velociraptora. 28 klocków, jestem na tak. Następnie klatka. Okej, można to było połączyć z takim niewielkim kładem, który był numer dalej i to jest fajna opcja. A ten magazyn to numer 6 na rok 2020. O, i tu jest saszetka z naklejkami, ale z Lego Ninjago. A, fajnie tak sobie powspominać. Kawał czasu. Napiszcie, które z tych magazynów macie, a może które wam się spodobały, a jeszcze wtedy Lego się nie interesowaliście. Chociaż czy są takie osoby na kanale? Zazwyczaj mam tu ludzi, którzy od wielu, wielu lat śledzą, czy to dinozaury, czy Lego Ninjago, czy Lego City, czy inne serie. Wchodzimy w rok 2021. Stegozaur, garść przydatnych elementów, no czekam, aż puszczą coś takiego jako nowoczesny odlew. Brachiozaura już mamy, być może pora na stegozaura. Ja pamiętam, były takie staruteńkie, ale współcześnie to trąci mychą. Okej, no i chyba przechodzimy do mojego zdecydowanie ulubionego numeru. Numer 2 na 2021 rok. Mamy tutaj doktora Wu, nieczęstą postać, jest ten bursztyn, a w nim komar, no, zanurzony w żywicy, kolejny komputer, klawiatura, jakieś biurko, jajo, zielona strzykawka, dodatkowo saszetka z kartami, no i złota limitka. To się jak najbardziej broni za 15 zł bez grosza. Aj, współcześnie zakupiłbym sobie taki magazyn. No i później dla odmiany, rok 2021, magazyn numer 3 i mamy Owena w helikopterze. Niby jest kolejny Baby Raptor, ale mimo wszystko, no tych Owenów na przestrzeni lat pojawiło się nieco zbyt wiele. 31 klocków, nadal cena to 15 zł bez grosza. Kontynuujemy temat tych budowanych dinozaurów. Dilofozaur, no i złota karta specjalna, 67 klocków, zielone barwy, ładnie to się prezentuje, nadal 15 zł. Przejdźmy dalej. O, no właśnie, dziwna sprawa, bo mamy kolejny raz tyranozaura. On się kolorystycznie nieco różni, no ale tak być nie powinno. Z drugiej jednak strony, no między tymi dwoma numerami było wiele, wiele miesięcy, kilkadziesiąt przerwy.
No a wiecie, czasem bywa tak, że nowa generacja zaczyna interesować się gazetkami, klockami, no i nie interesuje ich to, że powiedzmy 2-3 lata temu był jakiś posterunek policji. Oni chcą nowiuteńki zestaw. W każdym razie już przypływamy do brzegu, bo wpadam w dygresję. Mamy tutaj kolejny numer, szósty na rok 2021. No i ten pan Prescott jak najbardziej ciekawie się prezentuje. Trochę jak taki Johnny Thunder. Mamy ciekawe narzędzia, no bo i maczeta, i kilof, i ogólnie chyba ten kładzik wygląda przyzwoicie. 30 klocków tutaj mieliśmy. Przechodzimy do kolejnego, trochę bliźniaczo podobnego numeru. Zielony Velociraptor, trochę roślinek, ale tutaj różni się to tym, że nie mamy folii, zobaczcie, także ciekawostka. I jest to numer pierwszy na rok 2022. Bylibyście w stanie tyle gazetek mieć w takim nierozpakowanym trybie? A ciekaw jestem. Również o tym możecie mi napisać w komentarzach, czy zawsze jak macie gazetkę i trochę klocków, to szybko włączacie to do swojej kolekcji. O, to też jest świetny numer. Inkubator. No i taki powiedzmy, jakby nugatowy Velociraptor, Baby Raptor. I tutaj można było ten szklany element podnieść. Są jeszcze jakieś jaja, roślinki w środku i to nadal kosztuje 15 zł bez grosza. A mamy początek 2022. Moja kolekcja powoli się kończy. Tak jak mówiłem, tych gazetek nie ma zbyt dużo. I ponownie trafiamy na Owena. Okej. No tutaj nie mamy nic ciekawego, no bo kłady to my już znamy. Na dodatek cena podskoczyła 17 zł bez grosza. Ale z drugiej strony ta koszulka nie jest taka typowa dla Owena, bo ja pamiętam, że on zazwyczaj w tej kamizelce długo, długo występował i nie chciało się to zmienić. Przechodzimy do całkiem świeżej historii i od tego momentu będę odkładał po jednym magazynie, żeby sobie, no być może za kilka lat pokazać swoim dzieciom albo coś takiego. No i mamy tutaj Pyroraptora. Kolorowe klocki, podobnie to zostało zbudowane jak Dilofozaur. No i właściwie nie ma o czym mówić, oprócz ceny. Słuchajcie, 20 zł bez grosza. Pamiętacie jeszcze ten numer z doktorem Wu, który kosztował 15 zł bez grosza, a tutaj mamy współczesny. Ta klatka całkiem nieźle. Dostajemy z tego co widzę przynajmniej 3 szare drabinki, no i mechanizm też wydaje się być interesujący. Także co, piszcie w komentarzach, czy wy macie jakieś nieodpakowane numery.
No i który był waszym ulubionym z tych tutaj pokazanych? A może przeoczyłem jakiś naprawdę fantastyczny drop? Ostatnie ujęcie, kiedy te magazyny leżą sobie tak po prostu na biurku. No i co? Do zobaczenia w kolejnej niedzieli z dinozaurami, bo to będzie stały format, przynajmniej w lipcu i sierpniu. Jak wy się na to zapatrujecie? Mam nadzieję, że dobrze. Do zobaczyska!